Zadanie dwanaście dwa, cztery punkty. Oblicz najmniejszą wartość funkcji f określonej dla każdej liczby dodatniej x. Yy, której funkcji? Tej, tej tutaj z początku, która, wskazówka, przyjmij, że wzór funkcji można przedstawić w postaci takiej. Ok, czyli coś, co było w zadaniu poprzednim dwanaście jeden. Yy, czyli funkcję mamy x do czwartej plus x kwadrat minus sześć x. Czy dobrze? Mm, ok. Yy, zaś jej dziedziną są liczby rzeczywiste dodatnie. O, czyli nasza funkcja jest jakimś tam wielomianem stopnia czwartego, więc pewnie wykres ma jakiś taki coś w tym stylu. Bo jeżeli przy najwyższej potędze jest dodatnia, dodatni współczynnik, no to wiadomo, że przy x-ach dążących do plus czy minus nieskończoności wartości będą uciekać do plus nieskończoności, trochę tak jak w paraboli z dodatnim współczynnikiem wiodącym. No i gdzieś tutaj będzie ten y minimalny. Ale jak się tego dowiedzieć? Podejrzewam, że będzie tutaj potrzebna pochodna tej funkcji. Pochodną naszego wielomianu będzie cztery x do trzeciej plus dwa x minus sześć. No i pasowałoby teraz wiedzieć, gdzie ta pochodna ma miejsca zerowe. Dzięki temu poznamy przedziały monotoniczności funkcji tej bazowej, tej pierwotnej f. No i między innymi dowiemy się, gdzie ma jakieś minimum lokalne, szczególnie, znaczy interesują nas wyłącznie dla argumentów dodatnich. Dobra, czyli co by nie mówić, trzeba teraz ten nowy wielomian trzeciego stopnia rozłożyć jakoś na czynniki. No akurat tak się składa, że suma wszystkich współczynników daje zero. Co znaczy, że f' od jeden będzie zerem. No zresztą istnieje jedna z takich metod y, rozkładu wielomianów na czynniki, że szuka się tego pierwiastka, tego miejsca zerowego wśród dzielników wyrazu wolnego, zaczynając od plus minus jedynki. A skoro jedynka będzie miejscem zerowym, to znaczy, że to f' da się wyrazić jako x minus jeden razy coś, co będzie drugiego stopnia. No i właśnie razy co? Posłuż, żeby się, żeby poznać współczynniki tego... Aha, to co tutaj napisałem przed chwilą, wynika z twierdzenia Bezout. A żeby poznać współczynniki tego wielomianu stopnia drugiego, czyli to już będzie trójmian kwadratowy, który będzie można ogarnąć normalnie z delty, to zastosuję schemat Hornera. Do schematu Hornera potrzebuję wszystkie współczynniki, łącznie z tymi, które stoją przy potęgach niewidzialnych, czyli przy drugiej potęgi u nas nie ma. dwa minus sześć. Ogólnie są dwie szkoły, widziałem, robienia. Sprawdzamy w jedynce, tu się nic nie wpisuje. Czwórka będzie, to tak, to to już jakby nie jest dziwne, że będzie cztery x kwadrat. Tak, chyba nikogo to nie dziwi. I że na końcu będzie plus sześć, no to też jest do przewidzenia, bo skąd inaczej by się ta minus szóstka tutaj wzięła. No ale yy, robię ten schemat Hornera. Czyli tak, w tą stronę mnożę przez tą jedynkę, jest cztery, i w dół dodaję cztery. Yy, w tą stronę mnożę, czyli wciąż jest cztery, razem jest sześć. W tą stronę mnożę, jest sześć, jest tutaj zero, co nie jest dziwne, bo to jest, o, użyję teraz z nawyku e, literki W jak przy wielomianach, chociaż mamy funkcję moja, to jest f', czyli oto są współczynniki tego ilorazu. cztery x kwadrat plus cztery x plus sześć. No i dobrze, dziękujemy panu Hornerowi za schemat, który uważam jest ogólnie świetnym narzędziem. No to teraz ten powstały tutaj trójmian kwadratowy można rozłożyć na czynniki już sposobami znanymi. No właściwie, czy chce mi się wyciągać tą dwójkę przed nawias? Tak, chce mi się. dwa x kwadrat plus dwa x plus trzy równa się zero. No i tu już właściwie nic ciekawego się nie wydarzy yy, do momentu, aż tą deltę będę miał obliczoną. No ale nie ma rady, trzeba ją obliczyć. Yy.
B kwadrat minus trzy razy osiem minus dwadzieścia cztery. Ok, czyli widzimy, że delta jest ujemna, czyli akurat ten czynnik w nawiasie jest nierozkładalny. No to nawet ma dużo sensu. Ok. W takim razie widać, że ta jedynka, którą tak właściwie można by powiedzieć zgadłem, jest jedynym miejscem zerowym tej naszej pochodnej. Ten czynnik, z tego co widzimy, a właściwie z powodu tej czwórki, którą tutaj widzimy na początku przy drugiej potędze, o, czyli tej czwórki, przyjmuje wyłącznie wartości dodatnie. Co znaczy, że ta tak zwana siatka znaków naszego f' wygląda tak, jak rozkład znaków tego wyrażenia liniowego x minus jeden, czyli zeruje się w jedynce, dla większych od jeden przyjmuje wartości dodatnie, dla mniejszych od jeden wartości ujemne. A to znaczy, że i teraz przypominam, że my tutaj mamy, że to jest szkic dla f'. Co znaczy, że po lewej stronie x równego jeden funkcja ta bazowa, pierwotna jest malejąca, na prawo od jedynki funkcja jest rosnąca. Co znaczy, że w jedynce, że to jakieś f minimalne właśnie jest w jedynce, a akurat po drodze niechcący wyszło na jaw, że tą wartością w jedynce jest zero. Więc to zero, które zresztą jest wartością przyjmowaną w jedynce, o co akurat nie pytali, ale to zero jest odpowiedzią w tym zadaniu.